Witam szanowne grono graczy. Moi drodzy, jestem mega podekscytowany, że mogę wam pokazać Battletecha dzisiaj, czyli Tactical Mech Combat. Wraca to wszystko na peceta, w końcu doczekaliśmy się. Słuchajcie, ci goście, którzy zrobili, właściwie założyli na Kickstarterze kampanię, no to w tym momencie można powiedzieć, że są odpowiedzialni za MechWarriora dwa, nie wiem, czy pamiętacie, stara, niesamowita giera. Odpowiedzialni są za grę planszową Battletech, w którą ja się osobiście zagrywałem lata temu, wieki temu. Było coś niesamowitego, można było sobie na kartce normalnie em, rozrysować, jaki mieliśmy sprzęt w Battletechu, w swoim mechu właściwie. E, były figurki, była plansza, wszystko na heksach zbudowane. No i powoli to wszystko, moi drodzy, wraca w odświeżonej, na ciekawej wersji na peceta. Moi drodzy, zebrano na Kickstarterze ponad trzy i pół miliona dolarów i będziemy mieli naprawdę coś niesamowitego. Czyli podsumowując, zapowiedziano pełnoprawną kampanię do Battletecha, gdzie będziemy właściwie mogli wybrać stronę jednego z pięciu rodów. Bardzo podobna sprawa, jeżeli chodzi o Dune, też tam były różne House of Atrida i tak dalej. Tutaj mamy bardzo podobnie, jednakże to jest kompletnie inne uniwersum. Wszystko się rozgrywa w roku trzy tysiące dwudziestym piątym. No i oczywiście mechów już jest coraz mniej, każda, każdy z tych rodów miał swoją armię mechów, no i przetrwało ich niewiele. Innymi słowy, szlachta tak naprawdę w tamtym okresie czasu już tylko i wyłącznie posługiwała się mechami, czyli gigantyczne rody, które e, oczywiście potrzebowały tych mechów do obrony swoich ziemi, nie tylko. No ale moi drodzy, genialna sprawa. Na razie jeżeli chodzi o betę, dostęp do bety, którą, e, którą chcę wam teraz pokazać, no to mamy tutaj do dyspozycji skirmisze, czyli innymi słowy potyczki. Jednakże zapowiedziano już P V P, innymi słowy player versus player, innymi słowy będziemy mogli się tłuc, tłuc z innymi graczami. Będzie pełnoprawna kampania z cinematykami, z filmami, z projektowaniem własnego bohatera, z voice actingiem, z różnymi portretami trzy D i tak dalej, i tak dalej. Czyli to wszystko zostało zafundowane na wysokości półtora miliona dolarów. Nieźle, prawda? I to wszystko właściwie z Kickstartera i kampania najemników, gdzie będziemy mogli sobie właściwie w pełni budować swojego mecha. Legendary Mechs and Mech Warriors, innymi słowy, dostaniemy w użytek typowe mechy, które pamiętamy na przykład, ja pamiętam Mad Cata.
To był mech dopiero, to była bestia. Słuchajcie, ale przejdźmy może teraz już do samej gry. Chcę wam mniej więcej objaśnić, jak to wszystko elegancko wygląda. Pierwsza sprawa to oczywiście wymagania tej gierki. Słuchajcie, minimalne wymagania to będzie Windows siedem, Intel Core Pentium i trzy, um, trzy przecinek dwa gigaherca albo A M D F X cztery tysiące trzysta, osiem gigabajtów ramu, GeForce sześć, sześćset sześćdziesiąt G T X albo A M D Radeon H D siedem osiem pięć zero. Tak więc mniej więcej siedem gigabajtów miejsca na dysku. Na Maca też będzie robiony, więc całkiem ok. No i przechodzimy do już do samego, samej walki. Oczywiście, słuchajcie, tutaj starano się przenieść całego Battletecha normalnie tak, jak wyglądał w planszówce. Nie wiem, czy pamiętacie, ale mieliśmy do dyspozycji odpowiednie lokacje mecha. Każda lokacja oczywiście miała strukturalne obrażenia i pancerz. Czym większy mech, tym bardziej pancerny mech. Warto było zachodzić z odpowiedniego z odpowiedniego kąta, strzelać w tył. Tył również miał e, oczywiście o wiele mniejszy pancerz, łatwiej było uszkodzić takiego gościa. No i można było oczywiście atakować ręcznie, czyli podbiec i uderzyć masowanym atakiem. Jeżeli mieliśmy jump packi, innymi słowy silniki manewrowe, mogliśmy na gościa skoczyć. Tutaj to wszystko jest. Jeżeli chodzi o mech warriorów, innymi słowy wojowników, pilotów, no to tutaj mamy zrobione tak, w taki sposób, że jego cechy są podzielone na gunnery, piloting, tactics i guts. Jeżeli chodzi o gunnery, wiadomo, strzelamy, procentowe szanse na trafienie, pilotaż, wiadomo, jeżeli chodzi o walkę wręcz i death from above, innymi słowy skok silnikami manewrowymi na gościa z wysokości, no to w tym momencie tutaj mamy procentowe trafienie, pilotaż się przydaje. Tactics, ta cecha definiuje siłę naszych sensorów, czyli jak szybko potrafimy wykryć przeciwnika i trafienie, jeżeli mamy strzał celowany. Celowany strzał, za chwilę wam powiem mniej więcej, jak to działa. Guts to jest świetne, wbudowana jest tutaj mechanika przegrzewania systemów. Innymi słowy, jak za bardzo polecimy z laserami, które strasznie się nagrzewają, albo z działa P P C, dobrze pamiętacie tą energetyczną broń, no to może wam się coś stać, może przegrzać się mech, może wyłączyć się, może eksplodować wam amunicja, tak jak normalnie w planszówce to było. Jeżeli chodzi o kamerę, to mamy fajne sterowanie, możemy obracać bez problemu kamerą, możemy przybliżać kamerę. No i właściwie jest tu cała mechanika, jeżeli chodzi o heat, czyli ciepło, tak jak wspomniałem, może, mogą się naprawdę cuda dziać, trzeba na to uważać, przy każdym strzale od razu po lewej stronie mamy pokazane, jak bardzo przegrzewają nam się systemy, czy czasami możemy wyłączyć niektóre lasery, żeby nie strzelać, decydujemy się na przykład na użycie dział, które mają amunicję i wtedy nie generują nam ciepła, no ale nie strzelamy właściwie w pełną siłą, tylko i wyłącznie wybieramy to podejście taktyczne. Następnie wprowadzono coś takiego jak stabilność. Innymi słowy, jeżeli ktoś pod-, podbiegnie do ciebie, uderzy cię wielką mechaniczną ręką, dość łatwo gościa w sumie przewrócić, całego mecha. Jeżeli otrzymamy bardzo dużo strzałów na przykład z rakiet, które eksplodują, to generuje się siła kinetyczna, która może nas przewrócić. Mamy różne statusy mecha, prone, unsteady, czyli mech się chwieje w posadach i musimy skończyć tą turę, żeby go ustabilizować. Mamy też zasięgowe ataki, czyli celny strzał, nie mamy żadnych przeszkód po drodze. Mamy strzał, gdzie właściwie po drodze są jakieś lasy, jakieś wzniesienia, to wtedy nie możemy za bardzo strzelać. Mamy strzał rakietowy, gdzie rakiety oczywiście wznoszą się ponad wyżyny, ponad jakieś górki i tak dalej i bez problemu trafić. Możemy też pomagać naszemu mechowi poprzez namiar, e, dzięki naszym sensorom, wtedy łatwiej e, rakietami trafić. Tak więc musimy patrzeć na teren, jak jest ukształtowany, gdzie dany mech stoi, w jaki sposób jest skierowany do przeciwnika. To wszystko tutaj jest zawarte w tej gierce. Bardzo fajnie ten system już jest stworzony i działa, powiem wam, całkiem rzetelnie. Następnie mamy strzał celowany, o którym wspomniałem wcześniej. Innymi słowy, jeżeli kogoś przewrócimy, to w tym momencie możemy wybrać lokację, w którą chcemy strzelać. Sukces oczywiście nie jest zagwarantowany, jednakże ułatwienie, jeżeli jesteśmy dość blisko, możemy strzelić na przykład mechowi w głowę albo w jakiejś części, w ręce, nogi, odstrzelić coś, powiem wam, naprawdę fajnie to wygląda. No i jest tutaj zaimplementowany system flankingu i pozycjonowania. Innymi słowy, możemy zajść gościa od prawej strony, od lewej strony. Tylko powiem wam, że z doświadczenia, jak już rozegrałem kilka gierek, zauważyłem, że jeżeli strzelamy oczywiście w jedną rękę, to jeżeli gościu nam się obróci do nas bokiem, drugim bokiem, na przykład, żeby ochronić swoją rękę, to wtedy lepiej właśnie zmienić pozycję i strzelać dokładnie w tą samą łapę, żeby mu ją odstrzelić, albo w nogę, bo wtedy mamy gwarantowane przewrócenie mecha. Oczywiście możemy też pilota uszkodzić, jeżeli dobrze trafimy naszą ręką, na przykład jeżeli chodzi o walkę wręcz i skok z dystansu na gościa, no to w tym momencie możemy zabić pilota i już jest uznawane, że już się no nie podniesie, nie ma pilota, pilot umarł. Jest to coś takiego jak inicjatywa, innymi słowy możemy zarezerwować na tak jakby naszą inicjatywę, żeby przejść do kolejnego, do kolejnej fazy. Możemy przytrzymać tak jakby naszą inicjatywę i wtedy zobaczyć, co przeciwnik robi i go zaatakować wspólnie. I przechodzimy do typów broni, to jest coś fajnego. Bronie energetyczne, innymi słowy średnie lasery, duże lasery, projectile, Particle Projectile Cannon, czyli P P C, ogromne obrażenie, wielki dystans, ale zmasowane ciepło nam to dostarcza i trzeba uważać, bo możemy po prostu być zmuszeni do wyłączenia mecha. Mamy balistyczne oczywiście pociski, jak pamiętamy z każdego właściwie Mech Warriora, A C dwa, A C pięć, A C dziesięć, A C dwadzieścia, innymi słowy to jest kaliber działa. Nie mamy tutaj zbytniego przegrzania, jeżeli chodzi o te karabiny maszynowe, można powiedzieć działa maszynowe.
Jednakże mamy tutaj amunicję. Amunicja to w sumie to plus i minus, bo może nam się skończyć amunicja, ta amunicja może eksplodować, jeżeli ktoś trafi nas krytycznie, no ale plusem jest to, że nie mamy tutaj do czynienia z ciepłem. Mamy również rakiety L R M i S R M, czyli innymi słowy rakiet dalekiego zasięgu, bliskiego zasięgu, na bliski dystans wiadomo S R M, najlepsza sprawa, najłatwiej trafić. Jeżeli mamy pakiet, zestaw rakiet L R M, lepiej się trzymać na dystans, używać tych rakiet, żeby ostrzeliwywać inne mechy z dystansu. No i mamy kategorię mniejszych, um, mniejszych broni, jak machine gun, jak karabin maszynowy, mały laser i miotacz ognia. Oczywiście tutaj musi być miotacz ognia, zawsze był i powiem wam, dość fajnie się sprawuje. W sumie szybki mech z masą ilo-, ze zmasowaną ilością karabinów maszynowych. Ja pamiętam, jak robiłem w Mech Warriorze takie, takie mechy. To była naprawdę genialna zabawa. Szybko podbiegamy do gościa, jak, jak jest duży mech, przebiegamy mu na plecy i pakujemy siedem karabinów maszynowych prosto, prosto w plecy. Fajnie się wtedy grało. Oczywiście, jeżeli chodzi o konstrukcję, e, naszych unikalnych mechów, będzie to dodane później. Na razie to jest faza beta, gdzie jest tylko skirmish, ale zapowiedziano, że takie coś oczywiście będzie. Będziemy konstruowali tutaj swoje mechy. Oczywiście mamy standardowe akcje, atak z dystansu, ruch, możemy ruszać się do tyłu, wycofywać się, jest sprint, skok, skok z wysokości. W taki sposób możemy fajnie, bardzo fajnie manewrować. Jeżeli na przykład dostaliśmy dużo obrażeń, możemy się schować za jakimiś skałami. I mamy oczywiście death from above, czyli atak z, z wysoka, zeskakujemy na gościa i zadajemy mu duże obrażenia, strukturalne przeważnie. Brace, tutaj to jest właściwie zakończenie tury, ale też dostajemy pewną osłonę, pięćdziesiąt procent redukcji obrażeń i przy okazji stabilizujemy mecha, jeżeli coś się, coś się z nim stało. Mamy też walkę wręcz, o której już wcześniej wspomniałem. Ta gierka została dostosowana do wyświetlania cztery K, więc jeżeli ktoś ma takie fajne monitory, bez problemu będzie mógł wyświetlić całą gierkę. Powiem wam, że taktycznie fajnie się to rozgrywa, możemy kogoś sflankować, to jest chyba najfajniejsza rzecz. No i oczywiście czekam na kolejny anons. Jestem ciekaw, jak szybko otrzymamy kampanię dla pojedynczego gracza, jak szybko otrzymamy P V P. Cała gra jest już właściwie zasponsorowana, jednakże wciąż możemy zamawiać preordera, żeby wspierać twórców, ponieważ kolejne stage już będą nam oferować rozwój, rozwój gry i dodatki. Czym więcej pieniędzy zbiorą podczas fazy tworzenia gry, tym więcej późniejszych, później, w późniejszym etapie dodatków stworzą. Więc ja się jaram <laughs> bardzo, powiem wam, świetnie się gra. Tak jak widzicie, footage cały z gry, genialna sprawa. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, oczywiście dajcie znać, czy też mieliście takie fajne wspomnienia, jeżeli chodzi o Battletecha, grę planszową. To było coś niesamowitego. No oczywiście ja byłem fanem wraz z moim bratem MechWarriora. MechWarrior dwa wymiatał, pamiętam swojego czasu, jeszcze ten świetny filmik, który pokazywał właśnie walkę mechów. Oj, genialna sprawa. I polecam oczywiście MechWarriora Online. Twórcy tej gry maczali swoje ręce w MechWarriorze Online. No i myślę, że dalej jest to fajna pozycja do tego, żeby postrzelać trochę mechami.
i pobawić się w taki sposób. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do następnego, hej!